Po rozwodzie szukałam miłości w internecie. Nowy facet najpierw mnie rozkochał, a potem zniknął z moją kasą. Poszłam do dużego pokoju, a moją uwagę zwrócił otwarty laptop. Nigdy nie zostawiałam włączonego. Mój wzrok padł też na komodę w kącie. W niej trzymałam biżuterię, a trochę jej przecież było. Zerwałam się od laptopa, zapominając o bólu głowy, i otworzyłam szufladę po lewej stronie. Byłam w szoku. Marta, 40 lat. Jak bardzo naiwna może być kobieta. Bardzo, zwłaszcza wtedy, gdy się zakocha na zabój. Wystarczą słodkie słówka i rozum gdzieś się ulatnia. To było coś wręcz nieprawdopodobnego. Poznałam go w momencie, kiedy myślałam, że po okropnym rozwodzie już mnie nic nie czeka oprócz samotności. Pojawił się dosłownie jak książę z bajki, jak dotyk przeznaczenia i gorący podmuch słońca. Z początku nic nie zapowiadało takiego rozwoju wydarzeń. Ot zalogowałam się na portalu dla samotnych, namówiona przez koleżankę z pracy, która tam szalała od ponad pół roku i podobno nieźle się bawiła. Co miałam do stracenia? Rozwódka bez zobowiązań. Wpisałam się, zamieściłam 3 zdjęcia, na których wyglądam w miarę przyzwoicie. Lawina propozycji po prostu mnie zdumiała. Ile razy wchodziłam na swoje konto, to skrzynka wiadomości pękała w szwach. Tyle, że większość tych listów nie zachęcała mnie nic a nic do podejmowania kontaktu. Co ja mówię większość? Prawie wszystkie. Wybierałam te, których autorzy nie zaczynali od słów „ale jesteś piękna”. Na twój widok dostaję dreszczy. Albo z miejsca, może się spotkamy. Nie wspominając już o chamskich zaczepkach. Przez miesiąc prowadziłam ze 3 jako tako dające zadowolenie rozmowy, ale nie miałam ochoty z nikim się umawiać. Wreszcie doszłam do wniosku, że taka zabawa jest nie dla mnie. Weszłam na portal, żeby wykasować profil i po raz ostatni zajrzałam do skrzynki. Jak zwykle zawierała jakieś 20 wiadomości. Miałam już to wszystko usunąć, ale pomyślałam, że przeczytam je ten ostatni raz. Tak jak się spodziewałam, praktycznie żadna nie nadawała się, żeby odpowiedzieć na nią chociaż jednym zdaniem. Poza pewnym wyjątkiem. Ta wiadomość była zatytułowana Na pożegnanie. Czyżby ktoś, z kim rozmawiałam i zakończyłam znajomość? Nie. Zdjęcie przy niku Amon nic mi nie mówiło. Treść listu wyjaśniła wszystko. Mam na imię Adam. Widzę, że mieszkamy niedaleko siebie. Oczywiście, jeśli podałaś prawdziwe miasto. Powiem szczerze, mam dość tego portalu i usuwam konto, ale chciałem jeszcze tylko napisać do ciebie, tak na koniec. Muszę powiedzieć, że ze zdjęć, sądząc, jesteś dokładnie w moim typie urody. Nie wiem, czy byśmy się dogadali w realnym życiu, ale z przyjemnością przekonałbym się o tym osobiście.
Ponieważ z nikim jeszcze nie udało mi się spotkać, w tym przypadku też pewnie skończyłoby się z niczym, ale nie mogłem się powstrzymać, żeby nie powiedzieć, co czuję. Tak jakoś nie wiem do końca dlaczego. Zaczekam, aż odbierzesz tę wiadomość, a potem uciekam stąd. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście odpisałam. Miałam nieodparte wrażenie, że kogoś takiego szukałam. Jeśli w ogóle kiedykolwiek szukałam. Już pierwsze spotkanie było po prostu świetne. Adam okazał się czarującym mężczyzną, w dodatku przystojnym, o wiele bardziej atrakcyjnym niż na zdjęciu. Zapytałam nawet, czy to w ogóle była jego fota. No nie zupełnie. Znalazłem dość podobnego do mnie faceta w czeluściach internetu. Nie jesteś za bardzo do niego podobny. To źle? Wręcz przeciwnie, roześmiałam się. Ale dziwię się, że nie dałeś swojej fotki. Przyjmuję to jako komplement. Teraz on się zaśmiał. Zrobiłem to celowo. Wolałem poznać kogoś, kto zechce się ze mną spotkać pomimo powierzchowności, a nie tylko ze względu na nią. Zawsze myślałam, że to mężczyźni bardziej zwracają uwagę na wygląd, a nie kobiety. Byłabyś zaskoczona. Nie masz pojęcia, ile kobiet szczerze mówiło, że im się nie podobam. Głupie, mruknęłam. Tak bywa, co zrobić? Wzruszył ramionami. Ale przypuszczam, że wśród mężczyzn jest jeszcze gorzej. Ty nie mogłaś tego doświadczyć, bo jesteś piękna, ale pewnie mniej atrakcyjne kobiety też mają niewesoło. Był naprawdę uroczy i nie naciskał na zbliżenie, nie próbował się do mnie wprosić. Poprosił tylko, żebyśmy się jeszcze raz spotkali. Prawie odpowiedziałam, że bardzo chętnie i to nie tylko raz. W ostatniej chwili ugryzłam się w język. Tej nocy nie mogłam zasnąć. Myślałam bez przerwy o nowo poznanym mężczyźnie. Czyżby uśmiechnęło się do mnie szczęście? Czy to naprawdę możliwe? Kolejny raz mieliśmy się spotkać za 3 dni. Adam mieszkał 50 kilometrów ode mnie, pracował w jakimś biurze projektowym. Było zrozumiałe, że musimy się do siebie dostosować. Ja przecież miałam swoje życie zawodowe. Zanim zasnęłam, postanowiłam, że następnym razem zaproszę go do siebie. W końcu oboje jesteśmy dorośli, a ja po doświadczeniach ostatnich lat po prostu pragnęłam czułych, męskich ramion. I tak to poszło. Wkrótce się zakochałam. Przyjeżdżał do mnie w każdej wolnej chwili, a ja tęskniłam, kiedy go nie było. Bywały też tygodnie, kiedy nie mogliśmy się zobaczyć, bo miał mnóstwo roboty w biurze albo jakieś wyjazdy. Wyznał mi, że też jest po rozwodzie i każdy z nich, kiedy może, odwiedza dzieci i zabiera je do siebie. Oczywiście rozumiałam, że nie powinien ich zaniedbywać. Myślałam nawet, że będzie miło, jeśli kiedyś się do mnie przywiezie, jeśli ten związek wejdzie na solidne, stałe tory i zaczniemy planować coś na przyszłość. W każdym razie byłam szczęśliwa.
Nie przyjadę w piątek. Adam miał zmartwiony głos. Wysłali mnie na szkolenie do Łodzi, a jestem bez samochodu. Wiesz przecież, że oddałem go do warsztatu. Muszę nawet w tej Łodzi przenocować. Szkoda. Ale w sobotę będziesz? Oczywiście, przylecę jak na skrzydłach. Tęsknię za tobą. No i rzeczywiście przyleciał, tylko że tym razem trochę nie swój. Nawet mocno, zupełnie jak nie on. Dopytywałam, z jakiego powodu, ale z początku nie chciał powiedzieć. Widzę, że coś się stało, naciskałam. Chyba nie chcesz mi oznajmiać coś w stylu, że już nie chcesz się spotykać. No wiesz, oburzył się. Zakochałem się w tobie po uszy, ale rzeczywiście mam pewien problem. Wreszcie zdołałam od niego wydobyć, o co chodzi. Kiedy był w Łodzi, zadzwonił sąsiad, że mieszkanie mojego miłego zostało okradzione. Nie siedział więc na szkoleniu, tylko wrócił do siebie. Nie zawiadamiał mnie, bo nie chciał, żebym się martwiła. Załatwił, co trzeba z policją i pognał do mnie. Dużo straciłeś? Ze sprzętów nie bardzo, bo leciwy telewizor, zegarek za parę stów i parę drobiazgów. Komputer zabrałem ze sobą, ale gotówki w domu trochę było. Wyjąłem z konta na samochód. Wiesz, okazało się, że muszę zrobić remont silnika, wymienić turbiny. Więc miałem zapłacić prawie 10 tysięcy. A mój mechanik woli gotówkę od przelewów. Zresztą nam obu bardziej się to opłaca, bo wtedy może wystawiać faktury na ceny, jakie chce, nikt tego nie sprawdzi, a ja mam upust. No to rzeczywiście problem, zmartwiłam się. Ale wiesz co? Wpadłam na pomysł. Mogę ci pomóc. Mówiłam przecież, że planuję remont mieszkania i odkładam na to pieniądze. Poważnie mówisz? Mogłabyś mi pożyczyć? Ożywił się. Oddałbym ci w ciągu miesiąca, bo powinienem dostać nagrodę za pewien projekt. 20 tysięcy na rękę. Tylko nie wiem, czy masz odłożone tyle. Mam prawie 5 razy tyle. To ma być poważny remont. Ale wezmę się za niego dopiero za jakiś czas, więc na spokojnie mogę ci pożyczyć nawet więcej. Chociażby na życie. Na życie mam. Wystarczy te 10 tysięcy, nic więcej. Oddam, jak tylko dostanę przelew, obiecuję. Chciałam powiedzieć, że nie musi się tak spieszyć, ale uznałam, że mógłby to ocenić jako protekcjonalne traktowanie. Nasza relacja wciąż jeszcze nie była mocno ugruntowana, a wtedy łatwo popełnić gafę, zrobić albo powiedzieć coś, co w stałym, scementowanym już na dobre związku przechodzi bez echa. Mam wypłacić w bankomacie, czy wolisz przelew? Spytałam. Przelew, przelew, odpowiedział. Wyjmę forsę w ostatniej chwili. W życiu już nie będę trzymał pieniędzy w domu dłużej niż to konieczne, a najlepiej wcale.
Zatem załatwimy to zaraz. Zdecydowałam i otworzyłam laptopa. Stanął z boku biurka, tyłem do mnie i coś tam stukał w komórce. Wpisałam hasło komputera, wywołałam stronę bankową, zalogowałam się, a potem spojrzałam przez ramię. Uśmiechnął się do mnie w lustrze. Potrzebuję twojego numeru konta. Już ci wysyłam SMS-em, dziękuję, to wielka pomoc. Ach, to była naprawdę upojna noc. Kiedy Adam nie musiał się martwić pieniędzmi, zupełnie się wyluzował i powiedział, że dostanę specjalną nagrodę za pomoc. I faktycznie nagroda była wspaniała. Nie wiedziałam, że można z siebie czerpać aż tyle przyjemności. W dodatku zaimponowało mi, że nie robił z utraty pieniędzy zagadnienia. Skradziono je to trudno, szkoda, ale są ważniejsze sprawy na świecie. A przede wszystkim ważniejsze osoby, dodał z uśmiechem. Rano obudziłam się z bólem głowy. Pomyślałam od razu, że niepotrzebnie mieszaliśmy wino czerwone z białym, nawet w odstępie paru godzin. Byłam ciekawa, czy Adam też cierpi z powodu tego samego. Odwróciłam się na drugi bok, ale łóżko było puste, a kołdra z jego strony odchylona. Pomacałam dłonią. Zimna. Pewnie wstał jakiś czas temu. Może poszedł zrobić kawy. Kochanie, zawołałam, dla mnie mocną czarną i dużo cukru. Nie odpowiedział. Może był w łazience. Jeśli brał prysznic, to mnie nie słyszał, ale nie docierał do mnie szum wody. Cisza w mieszkaniu panowała taka, jakby nikogo nie było. Czyżby wybrał się na zakupy? Wstałam i poczułam zawroty głowy, ale przemogłam się. Sięgnęłam po komórkę. 13:00? Jakim cudem? Poszłam do dużego pokoju, a moją uwagę zwrócił otwarty laptop. Nigdy nie zostawiałam włączonego. Podeszłam i stuknęłam w pierwszy lepszy klawisz. Wpisałam hasło i zamarłam. Na monitorze zobaczyłam stronę mojego banku. Wprawdzie system automatycznie mnie wylogował, ale przecież wczoraj weszłam na nią tylko raz, żeby zrobić przelew, a potem sprawdzałam jedynie pocztę. Na pewno nie wchodziłam z powrotem. Zalogowałam się i zobaczyłam puste konto. Mój wzrok padł na komodę w kącie. W niej trzymałam biżuterię. Otworzyłam szufladę i byłam w szoku. Policjant kiwał głową, kiedy snułam opowieść. Zapisywał wszystko na komputerze. Nie jest pani pierwsza ani ostatnia. Ten typ grasuje już od jakiegoś czasu. Teraz już wiedziałam, czemu nie dawał swojego zdjęcia na portalu. Ze słów policjanta wynikało, że kiedy rejestrował się jako nowy użytkownik, w każdym przypadku umieszczał inne. To czyniło go niemożliwym do złapania.
Na portalach randkowych jest zbyt wielu mężczyzn, żeby wyłowić akurat tego właściwego. Domyśliłam się też, jak mnie przechytrzył i zdobył loginy. Kiedy wpisywałam je w komputerze, on wcale nie pisał w komórce, tylko udawał, a tak naprawdę nagrywał sobie odbicie w lustrze. Później sprawdzał, w które klawisze uderzałam. Co za kanalia! Mogę pomóc sporządzić portret pamięciowy, zaproponowałam. Policjant westchnął, a potem sięgnął po teczkę do szuflady. Przez chwilę w niej grzebał, po czym położył przede mną kartkę z jego podobizną. Na tym portrecie mężczyzna miał wprawdzie nieduży wąsik, ale nie mogłam go nie rozpoznać. To on? Spytał, a kiedy potwierdziłam, znowu westchnął. Mówiłem, że nie jest pani pierwsza. Wysłuchał mojej relacji do końca, zapisując każde słowo, a potem odsunął klawiaturę. Mogę pani zdradzić, że poprzedniej nocy została okradziona inna kobieta w sąsiednim miasteczku. Sprawca nie był w żadnej łodzi, tylko skubał sobie tamtą ofiarę. A potem przyjechał sfinalizować sprawę z panią. Teraz albo przycichnie, albo zmieni miasto. Dowiedziałam się, że wymarzony mężczyzna grasował po sporym terenie, na pewno w kilku województwach, a może nawet w całym kraju. Miałam już pewność, co robił, kiedy rzekomo nie mógł akurat przyjechać. Właśnie wtedy jakaś nieszczęśnica traciła pieniądze i kosztowności. I co teraz? Co mam z tym zrobić? A policjant rozłożył ręce. Będziemy go szukać i w końcu go dopadniemy. Ale nie mam pojęcia, ile czasu to zajmie i ile kobiet jeszcze ucierpi. Do tej pory na pewno go nie złapali, bo inaczej byłoby wezwanie do prokuratury, żeby potwierdzić zeznania. Ciekawe, ile trzeba będzie czekać. No cóż, taka jest właśnie cena za naiwność. Ja dziękuję bardzo z mojej strony. Zostawcie proszę komentarz, polubienie i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym filmie.